W kierownicy do Mini Coopera na życzenie klienta wymienimy skórę na alcantarę. Zachowamy oryginalne pierścienie. Zamienimy szew ukośny na seryjny. Dodamy czerwony pasek na godzinie dwunastej. Zostańcie do końca. A tak prezentuje się po obszyciu. Przyjemna w dotyku alcantara nadaje jej aksamitnej, głębokiej czerni, a czerwony szew i pasek na godzinie dwunastej dodają charakteru. Koniecznie napisz, co o niej myślisz.